No i słuchajcie, efekt jest taki, że jak widzicie, tam jest droga wewnętrzna, od niej jest wyznaczona przez urbanistę nieprzekraczalna linia zabudowy. Dodałem sobie znowu dwadzieścia centymetrów i jednocześnie to będzie na niebiesko e, moja ściana, tak? E, dlaczego dwadzieścia centymetrów? No bo później jeszcze dojdzie jakieś docieplenie od zewnątrz z piętnaście centymetrów styropianu, więc tak, żeby tutaj trzymać i, i nie wchodzić. E, jak widzicie, pomierzyłem sobie i mam oznaczone właśnie czerwono N L Z, ława fundamentowa czterdzieści na zielono odtąd dotąd i ściana fundamentowa dwadzieścia pięć z pustaków właśnie szalunkowych będzie sobie stała tutaj. To samo mam wyznaczone na tamtej e, ławie deskowej znowu. Ława odtąd e, dotąd. Znowu tutaj jest granica działki od tego sznureczka, który tutaj widzicie, cztery metry, ponieważ będą okna. Znowu dodaję dwadzieścia centymetrów, czyli cztery dwadzieścia to jest tutaj ta linka. I tak samo ściana fundamentowa dwadzieścia pięć centymetrów. W projekcie zawsze tak mam, że na zewnątrz ława wystaje dziesięć centymetrów, ława jest czterdzieści, do środka pięć centymetrów. I tak mam tutaj wyznaczone. Później będę te e, punkty przenosił już tutaj na grunt. I to samo zrobię na wszystkich narożnikach, jakie się tutaj znajdują. Tutaj ten narożnik jeszcze mam niedopracowany. Dopiero tutaj mam odznaczone tylko i wyłącznie ława odtąd dotąd, ściana znowu od czerwonego tutaj do niebieskiego. I póki co to jest tyle, co mi się udało zrobić. Niestety dramat, deszczowo mocno. Także żegnam się z wami, życząc dużo słońca na waszych budowach. Cześć. Cześć, witam was. Słuchajcie, tak jak mówiłem sobie tutaj na ławach, poodmierzałem wszystkie odległości, poznaczyłem, przeciągnąłem sobie sznureczki, które mi ładnie wyznaczają wszystko, żeby było ładnie, to w dwóch kolorach. Sznureczki czerwone to jest obrys ścian, sznureczki żółte to będzie ława. W tej chwili nic więcej nie potrzebuję zaznaczać.
I co później z tym zrobię? Ano później szkiełko i oko, wahadełko i będziemy przenosić wahadełkiem na dół. Będziemy tam nabijać pręciki i będzie, wszystkie wymiary będą przeniesione. No tu niestety trochę pojechałem, znaczy koparkowy pojechał, już się nie zmieściło. Będę musiał po prostu przeniosć sobie jeden wymiar, tylko zewnętrzny wymiar ławy i od niego po prostu odmierzę miarką, już nie będę przenosił z góry, tak, bo akurat wyszło na to, że się zmieściło tak na styk. Także tak to mniej więcej wygląda wszystko. Akurat wyszło słońce na chwilę, bo cały czas pada. No jest dramat pod tym względem. Cały czas pada i wieje, pada i wieje. Chyba tutaj nazwiemy wichrowe wzgórza tą uliczkę, którą tutaj mamy. Dzisiaj, korzystając z rzadkiej chwili bezdeszczowej, postanowiliśmy tutaj, bo mam pomocnika, wytyczyć sobie, powbijać właśnie o te pręciki tutaj, gdzie widzicie, to tu będą y, narożniki ławy. I jak robimy, tak jak mówiłem, tutaj robimy wahadełkiem. Patrzymy sobie, żółte linki, tak jak mówiłem, odznaczają ławy, czyli jedna osoba tutaj kontroluje, żeby wahadełko dotykało do obydwu sznurków. O, i jak widać, właśnie o, dokładnie stoi, nie no, troszeczkę kłamie, bo tam jest magnesik akurat w śrubokręcie, dlatego się ładnie łapie, ale generalnie chodzi o to, że tutaj wcześniej patrzyliśmy, gdzie wahadełko sobie spadnie i tam, gdzie wahadełko spadło, wbijaliśmy pręta. I w ten sposób żeśmy odznaczyli tutaj ławy. Generalnie najważniejsze jest odznaczenie zewnętrznej ławy, czyli ten pręcik, bo tutaj będzie szło zewnętrzny szalunek. No i ten pręcik, bo będzie tutaj szedł wewnętrzny szalunek. I tak samo jest we wszystkich narożnikach porobione. No tutaj oczywiście natrafiliśmy na kamień węgielny, który waży pewnie paręset kilo, więc kamień zostanie i tutaj troszeczkę pręty nam się rozjechały. Jest tylko zewnętrzny, a wewnętrzny właśnie tutaj o, wychodził centralnie na kamieniu, więc tutaj akurat są wyznaczone tylko dwa, które będą trzymały po prostu wymiar czterdzieści centymetrów i tutaj jak deski dojdą w obu płaszczyznach, to będzie narożnik. Także od poniedziałku, czyli od jutra, będę miał co robić.
I mam nadzieję, że wtedy właśnie pojedziemy z szalunkiem. Będziemy ciąć, przygotowywać szalunek, zabijać. Jak już będzie szalunek, wtedy waserwagą sprawdzimy poziom, żeby był z punktem referencyjnym sto dziesięć centymetrów. W naszym przypadku poniżej poziomu zero. Poziom zero jest około dziesięć centymetrów ponad poziom gruntu, aczkolwiek jak widzicie, szczególnie dobrze tutaj po przekroju, nie jest to jednostajny przekrój, było tutaj pole, więc to wszystko jest taką trochę rzeczą umowną, tu gdzie przyjmiemy poziom zero. Generalnie chodzi też o to, żeby nie wyskoczyło za wysoko, bo W Z K ogranicza wysokość kalnicy. Także to by było na tyle. Idziemy się chować przed kolejnym deszczem i idziemy później coś zjeść, bo późno już i obiadokolacja czeka. Do zobaczenia, usłyszenia.